Superbet, sponsorem głównym G K S-u Tychy.
Dobry wieczór. Powiem tak, my dzisiaj na boisku zostawiliśmy dużo serca, dużo charakteru, charakteru, dużo, dużo poświęcenia. Bardzo staraliśmy się, żeby ten mecz wygrać. Było to widać, myślę, że od początku spotkania. Zabrakło nam jednej najważniejszej rzeczy w piłce nożnej, po raz kolejny bramki. Pierwsza połowa, myślę, że, że pokazała Skrę, która potrafi grać z tak dobrym przeciwnikiem, bo, bo, bo przecież G K S Tychy nie tak dawno walczył o Ekstraklasę. Jak równy z równym i, i taki scenariusz mogliśmy też zakładać, że, że jeśli nie strzelimy bramki w pierwszej połowie, to, to G K S będzie w drugiej próbował być aktywniejszy w, w ataku i też, i też tak było. Nie zamknęliśmy meczu w pierwszej połowie. Mieliśmy ku temu, myślę, że dużo dogodnych sytuacji. I to nasza bolączka dzisiaj, dzisiaj była widoczna, że, że mamy, że mamy nad czym pracować. Ta finalizacja naszego ataku musi być na pewno zdecydowanie lepsza. Jesteśmy tego, jesteśmy tego świadomi. Mamy kilka dni teraz do meczu ze Stomilem Olsztyn, żeby, żeby jeszcze to, to poprawiać i, i odpowiednio się do tego przygotować. Dziękuję piłkarzom za to, że, że dzisiaj bardzo dużo włożyli w ten trzeci mecz w ciągu, w ciągu tygodnia sił i, i poświęcenia. Dziękuję bardzo.
Dobry wieczór. Nie dobraliśmy się dzisiaj niestety do drużyny z Częstochowy, choć próbowaliśmy wszelkich i różnych rozwiązań, strzały z dystansu, próbowaliśmy przedzierać się skrzydłami, próbowaliśmy finalizować ataki po dośrodkowaniach, próbowaliśmy po stałych fragmentach, próbowaliśmy atakiem szybkim. Niestety nie przyniosło nam dzisiaj to żadnego powodzenia, a mimo wszystko tych sytuacji sobie dzisiaj sporą ilość takich klarownych stworzyliśmy. No po prostu po tym meczu pozostaje nam tylko przyjąć ten punkt i tyle mogę powiedzieć odnośnie dzisiejszego spotkania. Dziękuję.
Superbet, sponsorem głównym G K S-u Tychy.
Elmax, oficjalny sponsor G K S Tychy.